Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z serii moich modyfikacji. Tym razem w Peugeocie R C Z. Jest to kolejna modyfikacja do radia N G cztery. Jest to tak zwany N G cztery mod opracowany przez autora Lumos. Załączę link do kanału na YouTubie. E, tylko jest taki pewien mały problem, że autor już tego nie kontynuuje. Jest tam tylko jeden film z pracy tego moda do radia N G cztery. E, autor już nie wspiera tego projektu, ale udało mi się w ogóle odkopać też dzięki forum Peugeota, e, nie Peugeota, tylko Citroena C pięć, e, polskiego forum na Facebooku. Udało mi się zdobyć e, od użytkowników, którzy kupili już wcześniej tego moda od niego parę lat temu, jedną właśnie takie urządzenie z wiązką oraz instrukcją obsługi podłączenia. E, no, wiązka była ładnie opisana też, ale poprawiłem sobie, e, że tak powiem, swoje oznaczenia, żeby było czytelniejsze, bo tutaj już z biegiem czasu te karteczki już się troszeczkę pourywały, żebym wiedział, co gdzie podłączyć. No i tak, co ten mod wynalazek w ogóle robi? Ano robi wiele, a nawet bardzo dużo, bo generalnie pierwsza e, rzecz, która robi, to odblokowuje wideo podczas jazdy, w czasie ruchu. Zdejmuje blokadę, która no do dwudziestu tam powiedzmy kilometrów na godzinę odcina obraz. No i nie można już oglądać filmów e, przez D V D bądź cokolwiek, co daje sygnał przez złącze A V w schowku jest odcinane, tak, żeby nie rozpraszać kierowcy. To znosi tą blokadę. Druga, y, kolejne modyfikacje, jakie to wnosi, to to, że można też podłączyć kamerę wsteczną cofania, jak tutaj jest opisane. E, kolejna z modyfikacji to jest to, że można sobie podejrzeć na autorskim właśnie przez e, pana Lumosa e, oprogramowaniu e, napięcia akumulatora oraz cały wykres, e, jak jest pobierany prąd. Można zmierzyć czas samochodu od zera do setki przez nawigację. E, można zmienić temperaturę wyświetlaną na zewnątrz na temperaturę silnika poprzez e, przytrzymanie guzika cofania. Co prawda było to ustawione, skonfigurowane pod Citroena C pięć X siedem, E, skąd właśnie też, e, forum Citroena C pięć X siedem polskiego udało mi się zdobyć namiar i kontakt i od jednego z użytkowników odkupić tego moda, żeby podłączyć to w R C Z-cie. No i ciekawe, jak będzie to działało, bo tam sterowanie było całego tego moda w kierownicy. Eee, w C pięć ma na kierownicy właśnie sterowanie zamiast myszek pod spodem, jak w R C Z-cie, ale myślę, że to nie problem, bo to jest po prostu przeniesione te sterowanie od tempomatu i radia w kierownicy. Także myślę, że to zagra. Jeśli nie zagra, no to będę kombinował tak, żeby to zagrało. Eee, co jeszcze tam? Jest dużo opcji, które to wnosi. Eee, między innymi kolejna fajna opcja, jaką pamiętam, to to, że po wyłączeniu zapłonu szyby automatycznie się domykają, co akurat w R C Z nie występuje. I jestem ciekawy, czy to nie będzie kolidowało później z otwieraniem drzwi, no bo w R C Z jak złapiemy za klamkę, to szyba troszeczkę zjeżdża w dół, o ten centymetr czy pół centymetra z uszczelki, żeby otworzyć drzwi. I pytanie, czy to nie wyśle takiego sygnału do kana, że tej szyby nie uchyli. No jestem ciekawy właśnie, jak to będzie działało. Generalnie tutaj teraz wypiszę wszystkie op-, opcje, które dodaje ten mod. Gdzieś tutaj się wyświetlą. No i co? Mamy tutaj, w skrócie tak go pokażę z bliska, bo za chwilę zabiorę się za montowanie. Tutaj mamy ustawienia tego moda. P A L N T S C, czyli tryb, y, do wyświetlania obrazu z kamery. No wiadomo, w lewo no to będzie P A L, w prawo to N T S C. Manual automat to jest też do, e, kamery cofania. Wybieramy, jaką mamy skrzynię biegów, automatyczną czy manualną, bo też tutaj było w zestawie, można dokupić, jak wtedy sprzedawał to autor, e, taki moduł podtrzymania sygnału z kamery cofania, no bo mm, jak wrzucimy no od razu wsteczny, no to kamera cofania łapie też sygnał z tylny, zasilanie z tylnej żarówki od wstecznego, a można było przedłużyć ten sygnał tym modułem podtrzymania, ale to jest nie problem wykonać. N G cztery mod bypass, no tu jest właśnie to, jeżeli się nie mylę, to całe włączenie tego N G cztery moda, żeby na stale był włączony lub, y, wyłączony, czyli pominięcie tego, jeżeli się nie mylę. E, tu standard reset, czy po prostu zresetować chyba całe urządzenie. No i tutaj zasilanie odbiornika do kamery i uziemienie. Sama kamera i wejście wideo, które wpinamy się, żeby było widać obraz też całego tego moda i menu, bo wpinamy się kablem cinch, e, do Wejścia A V w schowku. Akurat nie mam teraz przy sobie żółtego kolorystycznie, no ale wiadomo, o co chodzi. Mam tutaj taką cinczę akurat od, e, że tak powiem, dźwięku, ale no to jest to samo. Powinien być oryginalnie żółty i żółty będzie, ale akurat na potrzebę nagrania pokazuję tylko, jaki kabel będzie potrzebny. Docelowo już sobie zamówiłem, idzie żółty i tak to też zrobię. A więc co? Biorę się za montaż tego, też pokażę jakieś przejścia, jak to po kolei robię, no bo żeby to podłączyć, to może pokażę na wiązce, co my tutaj mamy. Hmm, wiadomo, kan, bo musimy się wpiąć w kana od naszego samochodu i musimy niestety przeciąć wiązkę za radiem kana, mm, L i H. I podobnie jak z konwerterem do zegarów, trzeba wpuścić wejściem od wiązki, od strony wiązki samochodu będzie wejście do moda, no i podobnie z moda wyjście do radia. Dlatego jest tutaj opisane kan L in i kan L out. Wchodzące, wychodzące. No i kolejne to mamy plus minus, czyli plus dwanaście woltów i minus masę. Jak się nie mylę, powinno być sześć kabli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Gdzieś jest szósty. Tu. Dobra, jest szósty. To było chyba do tego modułu podtrzymania zasilania, jak się nie mylę, bo mam jeszcze w P D F-ie instrukcję, no ale na razie my tego nie będziemy montować. Plan jest taki, żeby na razie uruchomić tego moda, zobaczyć, czy sterowanie tymi myszkami pod kierownicą będzie tak samo działało jak w C pięć, a jak nie, to będę tak kombinował, żeby to uruchomić. A więc co, przenosimy się do samochodu i zaczynamy z montowaniem. A więc tak, jesteśmy już w samochodzie po zamontowaniu N G cztery moda. Było trochę z tym zabawy, no ale się udało i nie udało. Dlaczego się nie udało, to opowiem zaraz, ale teraz chciałbym pokazać w sumie jedną e, z rzeczy, które już widać. E, to to, że dodało nam kamery cofania. A więc gdy e, tylko kamery cofania jeszcze nie mam podłączonej, bo zamówiłem sobie dopiero. Także po włączeniu wstecznego wyświetla się takie coś nam. To są y, linie od cofania. One są połączone z kątem, że tak powiem, skrętu z kierownicy. Jak kręcimy w prawo, no to kręci w prawo. Widać również czujniki. Tak, parktroniki z przodu, no bo stoimy pod bramą. Jak będziemy cofać, no to z tyłu też się zapalą. Cofnę teraz trochę do tyłu i jak widać giną.
Podjadę z powrotem, że tak powiem, do przodu. To będzie zwykłe, będzie zwykłe menu, ale gdy wrzucę wsteczny, no to już przy jechaniu do przodu jest oryginalne, że tak powiem, oznakowanie. No i tak samo można wyjść z tego trybu, przełączając po prostu z A V na radio. No i właśnie, to jest niektóry minus, że zauważyłem, że w niektórych momentach i przypadkach zmiana z biegu wstecznego, gdy cofamy, nie? No i wrzucamy sobie potem na drive, na jedynkę. O, teraz ładnie się zmieniło. Czasem to tak niestety nie działa płynnie, jak się wydaje. Nie wiem jeszcze dlaczego. Eee, też nie mogę wejść we wszystkie opcje tego moda, które zaraz załączę zdjęcie, to się będzie przewijało. Eee, nie mogę wejść w te opcje, ponieważ Citroen C pięć miał tutaj sterowanie w kierownicy. R C Z tego nie ma i myślałem, że te nasze myszki, które są tutaj od tempomatu i od radia, pozwolą nam na, że tak powiem, wejście, no bo opcje są podobne prawie, oprócz nie ma tych dwóch kluczowych klawiszy, których jest w C pięć. Mianowicie jak tu jest ta rolka, to nie wiem, czy ją można przytrzymać, ale wiem, że rolka góra-dół, no to odpowiada nam tutaj pod myszką, ale jest tak jakby przycisk cofnij, którego my nie mamy, a po tej stronie na kierownicy cofnij było w tym modzie połączone pokanie jako zatwierdź, a z kolei po stronie tempomatu cofnij było jako potwierdzenie, nie, chyba cofnij jako po prostu wyjście cofnij. No, jest to opisane w instrukcji przez autora. No i teraz jest problem, bo nie można wejść we wszystkie opcje i sobie włączyć na przykład tego czasu od zera do setki, domykania szyb, ustawić jak się chce, no bo to wszystko się robiło w tym menu. No i teraz co? Są dwie opcje. Albo na krótko podłączyć całą kierownicę z przełącznikiem zespolonym z C pięć i to ustawić i odłączyć, co mi się tak trochę nie uśmiecha. Albo opcja druga, e, napisać program pod Arduino, który podpowiedział mi również jeden z użytkowników Peugeota, e, napisać na Arduino program, który wyemulowałby te przyciski z C pięć. Ale trzeba dobrze znać te, e, że tak powiem, ramki e, kodów, które te guziki odpowiadały w C pięć, żeby na przykład wyemulować, nie wiem, przytrzymanie tego guzisku tutaj odpowiadałoby temu guzikowi z kierownicy w C pięć. No jest to jakieś rozwiązanie i coś będę myślał w tym kierunku. Albo trzecia opcja, no to najprościejsza by była.
E, rozkopać tego N G cztery moda i przeprogramować go po swojemu jakoś, ale jeszcze myślałem nad tym. Generalnie zaraz przejdę na drugą stronę i pokażę, jak to jest w schowku schowane. On jest fajnie odczepialny akurat, także można go odczepić i wziąć na stół. No ale to zaraz pokażę, jak to wygląda dalej. A, no i jeszcze z tych wad, które są, no to nie wszystko działa tak fajnie. A, blokada wideo jest zdjęta, można jechać i oglądać sobie co się chce. Nie miałem co podłączyć, to wziąłem moją konsolę. No kurde, dobra, biegu nie zmienię nawet, bo... ale... Dobra. czterdzieści na godzinę leci. Blokada zdjęta. Ale tak, tutaj mam, że tak powiem, pendrive'a. Podłączę go z muzyką. No i dobra, mamy pendrive'a. Muzykę przyciszę, żeby YouTube nie wychwycił. No i dobra. I teraz co? Leci sobie muzyczka z pendrive'a, obojętnie co. No i teraz, gdy wrzucę wsteczny, to mod świruje. Szuka, przerzuca mnie na pendrive'a, tak jakby przeszukiwanie listy z tego pendrive'a. Traci się dźwięk, no bo N G cztery mod, tak jakby to powiedzieć, wymusza pierwszeństwo nad innymi e, urządzeniami zewnętrznymi. Na radiu się to nie dzieje. No ale jak widać, no trochę ciężko będzie korzystać z kamerki, jak co chwilę się zmienia nam obraz. Na radiu samym się to nie dzieje. Nie wiem jak z kartą jeszcze S D, bo tego nie sprawdzałem, bo miałem, ale akurat wyciągłem na pendrive'a, sobie teraz się przerzuciłem. No i jest to trochę lipa. Idzie to zniwelować, bo dowiedziałem się z forum Citroena C pięć, że idzie to zniwelować, ale przestawiając wartość stat w ustawieniach. No ale do ustawień na razie się nie dostanę. No ale dobra, przesiądę się na drugą stronę i pokażę, jak to jest podłączone. Także małe cięcie. No i jestem już po drugiej stronie. I teraz tak. Tutaj w schowku mam tego N G cztery moda. Akurat tutaj gdzie dokumenty, to fajnie sobie go włożyłem. Nie przeszkadza e, mi. No i tak. E, wiązka całą puściłem tutaj do góry nad schowkiem, aż do kolumny. No bo jest troszeczkę lutowania. Trzeba się wlutować w wiązkę radia e, czteroma kabelkami, a dokładnie to sześcioma, bo dwa od kana trzeba przeciąć i zrobić tak jakby wejście i wyjście do kana. E, Później jest również plus, który trzeba wziąć e, z tej lampki. Najlepiej, tak napisał też autor i tak też zrobiłem.
Co najważniejsze, jest to plus po stacyjce, więc jeżeli wyłączymy kluczyk ze stacyjki, nie ma zasilania, także mod nie będzie brał nam prądu. No i całego moda podłączamy złączem A V, tutaj kabelkiem e, cinczy, żółtym. Ja tutaj sobie naszykowałem już pozostałe. Też potem powiem dlaczego. No i pokażę tutaj opcję tego moda, bo on jest jako tako jeszcze konfigurowalny. Tylko tak, nie wiem, czy będzie widać. Przerzucę się na drugi tryb kamery, żeby była lepsza ostrość. O, teraz będzie lepiej. Tak jak widać, mamy tu magiczne cztery suwaki. Pierwszy to jest P A L N T S C, czyli format, jaki mamy ustawiony, yy, format wideo, jaki mamy ustawiony na tym, na wyświetlaczu. Yy, tam w ustawieniach A V, i ważne, żeby do kamery cofania również wybrać taki, jaką kupimy kamerę. Drugi to jest czy manual, czy automat, skrzynia biegów. No jak wiadomo, można przestawiać manual, automat, yy, i to ma też znaczenie do działania kamery, bo w automacie jest taki moduł do podtrzymania sygnału, yy, żeby tak szybko, yy, nie, przeła-, nie gasł, nie gasł podgląd kamery wstecznej. No tutaj kolejne to jest N G cztery mod albo bypass. To jest opcja, którą możemy wyłączyć całkowicie, tak jakby, e, odtwarzanie wideo w czasie jazdy, tą blokadę. Możemy ją włączyć, wyłączyć. Bypass to jest po prostu obejście wiązki, tak jakby go nie było. No i standard i reset. Próbowałem też jeszcze właśnie resetować to tym sposobem, no ale nic nie mogłem dalej wejść w menu. E, no i zasilanie tutaj wyżej jest do kamery, y, cofania, bo są teraz fajne kamery cofania po Wi-Fi, że tutaj wpinamy sobie plus, minus i w to drugie wejście kamera dopinamy kamerę. Jest odbiorniczek Wi-Fi, Wi-Fi, Bluetooth i drugą bez ciągnięcia kabli bez cały, przez cały samochód można sobie fajnie tylko tak samo plus, minus, złączę do kamery i jest po Wi-Fi przesyłany sygnał do tego urządzenia tutaj później z przodu do kamery. I tak też chcę to podłączyć. E, no i dalej będę podłączał CarPlaya też pod R C A lub pod H D M I. I do tego posłuży mi to urządzonko. To jest zwykły tam z Chin też jakiś konwerterek, który przeła, że tak powiem, przerabia sygnał z cinczy R C A na H D M I. Fajna sprawa, można już laptopa cokolwiek sobie podłączyć i mamy wtedy, e, no to na wyświetlaczu, nie? Czy CarPlaya, cokolwiek nam się, że tak powiem, zamarzy, nie? Także będę dalej z tym działał. Projekt fajny.
Szkoda, że autor już tego nie chce wspierać, pisałem do niego, no ale no trudno, robił też to kiedyś, kupę czasu do tyłu, no wiadomo, każdy ma inne sprawy. Ja chciałem pokazać, jak to działa i że takie coś jest. Później nagram może też coś z jazdy, że to działa. No i tyle w sumie, no jest kolejna jakaś modyfikacja. Oby było ich coraz to więcej do pokazania. Mam nadzieję, że się podobało. No będę myślał jeszcze, jak to rozkodować, żeby wejść w te ustawienia, ale wiem, że no w Peugeocie, w R C Z jeszcze chyba tego nigdy, nigdzie u nikogo nie widziałem. No co, mam tu jeszcze parę pomysłów, co będę zmieniał. Będę na pewno zmieniał te podświetlenie, jak robiłem w poprzednich filmach, na niebieskie bądź białe. Tak samo tutaj będę robił zmiany. No i co? Mam nadzieję, że się podobało. I widzimy się w kolejnym odcinku.